Monster, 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 M-O-N-S-T-E, monster, monster, the party never dies. Monster High, monster high, monster, monster high, freaky, chic and fly, monster high, where student bodies
Nie ma mowy, żebym się umówiła z chłopakiem z więcej niż 4 oczami, a ten ma z 8. O nie, jestem już spóźniona, lecę. O rany, zombie są takie powolne. Nie przecisnę się przez ten tłum. Hej, już wiem!
Dobra, upiory. To jest nabór do mojej drużyny potworniarek. Większość z was tego nie przetrwa. W moim składzie nie ma miejsca dla sztywniaków.
We got spirits, how about you? We got spirits, yes we do. We got spirits, how about you? We got spirits, yes we do. We got spirits, how about you? M-O-N-S-T-E, monster, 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 M-O-N-S-T-E, monster, monster, the party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high, freaky, chic and fly, monster high, where student bodies. We got spirits, yes we do. We got spirits, how
To jest niemożliwe!
Masz rację, Cleo. Ona jest znakomita. Tego właśnie potrzebujemy.
Co? Czego tego?
A! Frankie, właśnie dostałaś się do potworniarek. <laughs> Gratuluję!
Yes we do. We got spirits, how about you? We got
Dalej, Frankie!
How about you?